w ten sposób, żeby ich zniechęcić do tego, żeby się zapisywali do PPK, no to głęboko do kieszeni ustawodawca czy organy kontrolne będą mogły sięgnąć. Kolejne kary to są kary za niechlujstwo. Ja tutaj tak ogólnie rzecz ujmując mówię. I to są kary od 1000 do 1 000 000 złotych. Niechlujstwo to ustawa tutaj przewiduje kwestię związaną z niezbieraniem dokumentów, nieprowadzeniem dokumentacji, jakimś nieodprowadzaniem składek w terminie, takie rzeczy związane z bieżącą administracją tym systemem. Także system akurat pod tym kątem jest dość opresyjny w porównaniu z PPE, które takich zapisów nie ma. No ale też między Bogiem a prawdą, no PPK, jeżeli jest programem obowiązkowym i część składek pochodzi z kieszeni pracownika, no to ja powiedzmy sobie, że rozumiem, chociaż może nie do końca akceptuję poziom tych kar, ale rozumiem, dlaczego ustawodawca takie zapisy wprowadził. No PPE jest tworem bardziej benefitowym i pochodzi właściwie tylko z kieszeni pracodawcy, w związku z tym no tutaj kary byłyby jakimś absurdem jeszcze na dłuższą metę. No dobra, teraz skupimy się na wypłatach. PPK przewiduje dwie możliwości, których PPE nie ma i to wyraźnie podkreślam. Pierwsza możliwość wypłat to są wypłaty na wkład własny. W momencie, w którym będziemy chcieli przebudować, budować mieszkanie i mamy mniej niż 45 lat w momencie składania wniosku o taką wypłatę, to możemy jednorazowo wypłacić z tego naszego PPK 100% kwoty, którą już tam zebraliśmy. Czyli taka, wiecie, pożyczka trochę naszych pieniędzy na emeryturę. Tą kwotę oczywiście musimy zwrócić. Zwroty powinny się rozpocząć w momencie nie dalej niż 5 lat od daty wypłaty i trwać nie dłużej niż do daty 15 lat od daty tej wypłaty. Czyli no mamy okres 10 lat na spłatę tej naszej pożyczki z naszych środków emerytalnych. To jest pierwsza możliwość. Ta możliwość jest jednorazowa i 100% obejmuje kwoty zebranej. Natomiast oczywiście, jeżeli nie będziemy chcieli zwrócić, no to musimy zapłacić podatek. Podatek jest, jak wiecie, pewien jak śmierć. Benjamin Roosevelt bodajże chyba tak powiedział. W każdym razie podatek się kryje wszędzie. Druga możliwość, którą PPK przewiduje, a której PPE, podkreślam, nie ma, to jest wypłata w momencie choroby. Jeżeli pracownik, jego dziecko albo małżonek zachorują poważnie, i katalog tych poważnych zachorowań jest w ustawie o PPK zamknięty, także tam jest literalnie wymienione, co oznacza poważne zachorowanie, wówczas taki pracownik może wypłacać do 25% jednorazowo środków na każdą taką sytuację. Czyli jeśli on zachoruje, to może wypłacić 25% środków zgromadzonych. Jeśli zachoruje jego żona, kolejne 25% z tej kwoty, które już zostały. Jeśli zachoruje jego dziecko, znowu 25%, ale z tej kwoty, które zostały. Czyli nie tak, że my 4 razy po 25% i wszystko wypłaciliśmy. Nie, zawsze wypłacamy 25% tej kwoty, która już jeszcze cały czas na tym koncie leży. I tutaj ustawodawca przewiduje takie możliwości wielokrotnie i bez obowiązku zwrotu. Kolejna kwestia to są wypłaty transferowe, czyli możliwość przesuwania pieniędzy albo pomiędzy kontami, albo w ogóle wypłaty w momencie, w którym osiągniemy ten wiek emerytalny. PPK przewiduje kilka możliwości, więcej niż PPE, natomiast teraz Wam opowiem o szczegółach. W PPK można przesunąć środki na inne PPK. I dzieje się to na przykład w sytuacji, w której pracownik kończy pracę u jednego pracodawcy, u którego miał PPK, zatrudnia się u innego pracodawcy, który również prowadzi jakieś PPK. Ono nie musi być zawarte w tej samej firmie, w której miał ten program prowadzony u pierwszego pracodawcy. Wówczas po 3 miesiącach, czyli tak jak powiedziałam po tym okresie próbnym, HR-owiec, czy pani z HR-u, czy kadrowa, czy kadrowy, pyta go, no pracowniku, podpisujemy z Tobą kolejną umowę, tutaj masz wniosek, możesz się zapisać do PPK, możesz też zrezygnować i teraz pracownik może zadecydować, czy jeżeli się zapisuje, otwiera niejako nowe konto, czyli u tego nowego pracodawcy otwiera nowe PPK i już nic ze starym nie robi, czy też otwiera to nowe konto, ale zasysa ono środki ze starego PPK. Czyli tak naprawdę środki mogą cały czas iść za pracownikiem, być przesyłane z jednego PPK do drugiego i cały czas być w jednym tylko systemie. Z drugiej strony może pracownik powiedzieć, że nie, że on woli mieć tamte środki w tamtym PPK, a tutaj na nowe środki w nowym. To może być pewnego rodzaju rozwiązanie, ponieważ jedne instytucje mogą radzić sobie lepiej w inwestowaniu, a drugie gorzej, więc lepiej mieć chyba kilka źródeł, na których nam rosną pieniądze, niż jedno. No ale oczywiście to jest decyzja pracownika i my też nie powinniśmy sugerować takich rozwiązań. Druga kwestia, tutaj jeszcze wracając do tego mojej myśli poprzednio, pamiętajcie o odpowiedzialności OC, tak? Jak coś źle zasugerujemy i pracownik na tym straci, no to tutaj niestety, ale klęczenie na grochu nam nie pomoże. Ok, czyli PPK jest możliwość przesyłania na inne PPK. Nie ma możliwości przesyłania na inne PPE. PPE to jest osobny, odrębny, komercyjny twór, więc on nie przyjmuje środków z PPK. Druga możliwość to jest przesunięcie środków na lokatę, którą będziemy mogli otworzyć, uruchomić w momencie ukończenia 60 lat. Czyli jeśli na przykład u nowego pracodawcy jest, załóżmy PPE, a pracownik nie chce mieć PPK z poprzedniego pracodawcy, może te pieniądze przesunąć na lokatę. Tyle tylko, że ta lokata będzie po prostu zamknięta do momentu, w którym pracownik nie osiągnie wieku uprawniającego go do wyciągnięcia tych pieniędzy. Czyli one są tam po prostu zamrożone. Rosną sobie na tej lokacie w takim procencie oszacowanej jak przy podpisywaniu umowy. No i będą możliwe do wypłaty w tym odpowiednim wieku. Z PPK można również na przykład po śmierci ubezpieczonego przesunąć pieniądze na IKE małżonka, na PPE małżonka albo na IKE lub PPE uprawnionego. To jest jedyna możliwość, w której z PPK mogą być pieniądze przesunięte na PPE. Jeżeli małżonek nie miał PPK, PPE, może również przesunąć te pieniądze na lokatę, ale tak jak w sytuacji pracownika, one mogą być ruszone dopiero po osiągnięciu przez małżonka wieku. Natomiast jeśli chodzi o PPE, to tutaj mamy dualizm. Albo środki z PPE na inne PPE, dość prowadzone przez zupełnie inny podmiot, wcale nie musi to być ten sam, albo z PPE na IKE. I to jest o tyle takie rozwiązanie korzystne dla pracodawcy, że w momencie, w którym pracownik podpisuje umowę na prowadzenie jego konta w PPE u danego pracodawcy, wiąże się z tym pracodawcą w ramach PPE już do końca. Czyli jeśli nawet zrezygnuje z pracy, to każdorazową zmianę, którą chciałby dokonać w PPE, musi zgłosić pisemnie do tego pracodawcy. Nawet jeśli już, nie wiem, przez 10 lat nie będzie miał nic z nim wspólnego i nawet nie będzie chciał mieć nic wspólnego, to mając o niego PPE, musi się tam do niego fatygować. Natomiast jeśli po zakończeniu pracy założy sobie IKE, to może te pieniądze z PPE przesunąć na IKE. Tam wiadomo też pieniądze są dostępne dopiero po osiągnięciu wieku. Natomiast już pracownik nie jest uzależniony od pracodawcy, ani pracodawca nie musi się tam z tym pracownikiem jakoś specjalnie widzieć. Kolejny ważny punkt to jest punkt dotyczący dziedziczenia. I teraz oczywiście oba programy zakładają, że pieniądze zgromadzone w tych programach będą dziedziczone. Natomiast jest pewna drobna, <laughs> wydawałoby się, różnica, która je różni. PPK pracownik może wskazać w momencie podpisywania umowy osoby uprawnione do tych środków po jego śmierci. I teraz kwestia, która różni PPE od PPK, jest taka, że niezależnie od tego, kogo pracownik w ramach PPK wskaże jako uprawnionego, to zawsze 50% środków, które zgromadził, będzie przynależało małżonkowi, jeśli miał z tym małżonkiem wspólnotę majątkową. Dopiero ta druga połowa może być rozdysponowana zgodnie z wolą pracownika. Natomiast w PPE pieniądze stanowią niejako stuprocentową decyzyjność, pieniądze są uzależnione od stuprocentowej decyzyjności pracownika. I tu pracownik może sobie naprawdę Bo komu bądź te pieniądze przekazać. I przygotowując się do pierwszego live'a, rozmawiałam z takim człowiekiem, wypytując go o szczegóły jeszcze o coś, o czym powinnam jeszcze powiedzieć. I on opowiedział mi taką historię właśnie człowieka, który miał PPE, PPE jedno z najstarszych w Polsce. I ten człowiek w momencie podpisywania umowy uposażył swoją żonę ówczesną. Natomiast to był człowiek młody, po jakimś czasie rozwiódł się z tą żoną, ożenił się po raz drugi i za jakiś czas zmarł. Ale w międzyczasie nie dokonał żadnych zmian w zapisie dotyczącym środków na PPE. No i po jego śmierci żona dowiedziała się, że on to PPE miał, czy też nie wiem, wiedziała. No w każdym razie przyszła do pracodawcy, do instytucji, która jej powiedziała, no bardzo nam przykro, ale nie jest pani uposażona. Jest uposażona była żona. No i była żona, jak się dowiedziała o tym, że jej były mąż nie zrobił żadnych zapisów, w pierwszym odruchu mówiła, oczywiście jak najbardziej, ja tu się zrzeknę, przekażę te środki obecnej małżonce. No ale nie wiem, czy kwota była wysoka, <laughs> czy po prostu zmieniła zdanie. W każdym razie ostatecznie po prostu przyjęła te środki i tyle. No bo była wpisana jako osoba uposażona i miała do nich pełne prawo. Także tutaj to wiecie, no trochę na prawo i na lewo można tak spojrzeć, że trzeba uczulać osoby, które będą podpisywały również PPK, wskazywały osoby uprawnione po ich śmierci i żeby pamiętać o tym, żeby te zapisy zmieniać, bo to różnie może bywać. Drugą historię, którą mi opowiedział ten człowiek, dotyczyła pana, który uposażył swoją kochankę, o której żona nie wiedziała. No i wyobraźcie sobie sytuację, w której żona niemalże otwiera testament, a tam <laughs> informacja o tym, że 100% środków na PPE pani jakiś tam X. No dobra, to dziedziczenie mamy załatwione. Ważne jeszcze, żeby wspomnieć o jednej kwestii, która jest tożsama dla obu programów, natomiast o niej też się głośno nie mówi, a mianowicie o zajęciach alimentacyjnych. O ile w PPK i PPK i PPE są zwolnione z zajęć komorniczych czy też administracyjnych, o tyle nie są zwolnione z zajęć alimentacyjnych. I teraz jeśli pracownik, czy pracownica, która ma nieopłacone alimenty, będzie miała założone PPK czy też PPE, no to taka osoba, czy też instytucja, bo tutaj też mówimy o tych instytucjach, które wypłacają środki drugiemu rodzicowi, może złożyć takie zajęcie komornicze na koncie PPE. Tak? I to jest wcale nierzadko kierunek, w którym komornicy zmierzają. I często jest tak, że rzeczywiście może być tak, że niemal całość środków, które do tej pory były zgromadzone, idzie na pokrycie zobowiązań alimentacyjnych. Także o tym się głośno nie mówi, ale jest taki zapis w obu ustawach, że kwoty wynikające z zobowiązań alimentacyjnych mogą być pokrywane ze środków, które są zgromadzone na jednym, jak i na drugim programie.
Ok, wypłaty emerytury. Tutaj też jest dość zasadnicza różnica, dlatego że PPK przewiduje wypłatę ratalną. To znaczy 25% środków, jak już dożyjemy, to 25% środków, które zebraliśmy, może być wypłacona jednorazowo. Czyli idziemy sobie, składamy dyspozycję, 25% od razu idzie do nas do kieszeni, natomiast pozostałe 75% będzie wypłacane w ratach równych minimum 120. I każdorazowa modyfikacja tego układu wiąże się z pewnymi obciążeniami. Zaraz o nich będę mówić. PPE natomiast daje pracownikowi możliwość, właściwie dwie możliwości. Pierwsza to jest możliwość 100% wypłaty jednorazowej, czyli osiągamy wiek emerytalny, idziemy do instytucji, składamy wniosek i po drugiej stronie jest sklep z samochodami, idziemy do sklepu, kupujemy sobie auto. Natomiast PPE daje też drugą możliwość, również ratalną. Tutaj nie ma przymusu. Jeśli chcemy tak, to możemy mieć tak, jeśli chcemy mieć inaczej, to PPE również to przewiduje. Natomiast te raty są trochę inaczej skonstruowane. Tutaj zakładamy kwotę, którą będziemy chcieli co miesiąc otrzymywać. I ta kwota będzie nam wypłacana tak długo, na ile pozwalają nam zgromadzone środki. Jeśli mamy, nie wiem, 20 tysięcy, a chcemy wypłacać sobie środki po 1000 złotych miesięcznie, no to te środki starczą nam na 20 lat. No może trochę więcej, no bo te środki, które zostają na PPE, na PPE czy tam na PPK, one cały czas rosną, tak? Także tam cały czas pracują, więc to może być, nie wiem, no 20,5 rat. Nie lat, rat, 20 rat. Natomiast jeśli zbierzemy, załóżmy, no nie wiem, 50 tysięcy i będziemy chcieli po 500 złotych, no to 500 złotych co miesiąc do momentu wyczerpania tej kwoty 50 tysięcy. To się może wiązać z tym, że załóżmy po 10 latach zostaniemy już tylko z emeryturą ZUS-owską. Dlatego warto oszczędzać. Teraz kwestia wcześniejszej wypłaty, o której wspominałam. W PPK, tak jak już wspominałam, jest możliwość wcześniejszych wypłat.